Mieliśmy siedem bardzo różnych projektów. Każdy z nich był bardzo różny i bardzo dobrze, bo jakby przedstawiał Warszawę, przedstawiał wrażliwość konkretnych kompozytorów, która jednak jest bardzo indywidualna. Projekt, który zwyciężył, moim zdaniem był w pewien sposób uniwersalny i zawierał wiele warstw takich specyficznych i przez to właśnie wydaje mi się, że może być zrozumiany przez odbiorcę różnego typu. Sprawił nam satysfakcję jako w pewnym sensie znawcą, ale myślę, że też ktoś, kto zupełnie nie ma do czynienia z muzyką współczesną, który może czasami nawet nie jest stałym bywalcem filharmonii, usłyszawszy tą muzykę, znajdzie coś takiego swojego i na pewno nie, nie odepchnie go ona. Ona jest bardzo przyjazna.